Okej, witajcie Śmiguso Dynguso w wodnym odcinku z Bloonsu. Dzisiaj znów walczymy z widzem, znów będzie inna taktyka niż zawsze, dzięki Kacperowi Rybarzowi. No i teraz walczymy z Antkiem Dynamitem i przechodzimy do gry. Okej, witajcie w kolejnym odcinku z Bloons T D Battles. Dzisiaj walczymy z Antkiem Dynamitem. Przywitaj się jeszcze raz.
Hej. Cześć.
No dobra. No i wydaje mi się, że możemy zaczynać. Y, dobra, y, mała przerwa techniczna. Y, na chwilę muszę wejść na Skype. I dzisiaj, ym, jak, tak jak ostatnio, będziemy robić inną taktykę niż zawsze robię. Zacznę standardowo, bo ostatnio były trochę z tym problemy. I dopiero potem, jak ja to już, ym, że tak powiem, zrobię, to dopiero zacznę jakoś inaczej wszystko budować. Więc zaczynamy standardowo i sobie budujemy Bomb Towera. No dobra, to zgaduję, że masz na imię Antek.
Tak.
No dobrze, może powiedz coś o sobie, ile masz lat?
Dziesięć.
Okej, dziesięć lat. Okej, okej. Yy, nie wiem, tak jak standardowo, jaką grę aktualnie yy, najbardziej grasz, że tak powiem, jaka ci się gra aktualnie najbardziej podoba?
No w Bloonsy gram.
Okej, Bloons, no dobrze. Mm, dobra. Co jeszcze mógłbym zapytać? No nie wiem. Okidoki. No widzę, stosujesz taktykę z ninją na starcie.
Hm? Nie, ja nie mam taktyki.
A, nie masz żadnej taktyki. Czyli za każdym razem improwizujesz? Zależy.
Prawie na, zawsze na samym początku stawiam ninja.
Mhm, dobra, tylko ja widzę, że wysyłasz balony, że tak powiem, dolne. Czy na sto procent znasz zasady long game'a, nie takiego zwykłego, tylko long game'a takiego, jak jest u mnie?
No.
E, no, chyba właśnie nie. Dlatego, bo wysyłasz różowe z dolnej półki, których jest ewidentny zakaz wysyłania i mógłbyś wysyłać balony, które są od góry?
Mhm.
No to fajnie, że mógłbyś. No to m-, mam nadzieję, że te różowe zaraz przestaną iść.
Dobra, już nie idę.
No dobra, wysyłaj balony te tylko, które są na górze i do tych różowych. Nie tych, które wysyłałeś przed chwilą, tylko do różowych tych, które są dostępne od rundy dziesią-, do, od rundy dziesiątej.
Okej, koniec speeda. Wydaje mi się, że już możemy postawić ninja. I jak walczyłem ostatnio, jak yy, zapamiętałem, to bardziej mi się opłaciło postawić ninja od góry, ponieważ on nawet nieźle czyści te balony, a wtedy wcześniej rozwali czarne. Jak będzie pod double shota, to spokojnie samemu może czar- z czarnymi sobie poradzić, które idą w rundzie dziesiątej. Tylko go sobie minimalnie ulepszymy. No i tak to, to już możemy dalej zwiększać ekonomię, ale zaraz zobaczymy, czy moja teoria wyjdzie w praktyce. No i dobrze, zaraz idą czarne. Dobra, runda dziesiąta. I co z tym ninją? Ej, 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 gdyby nie eko, to ten ninja sobie spokojnie by poradził. Czyli tak jak ostatnio było, moja teoria się potwierdziła. No i dobrze, napiszę to na czacie i zapytam się ciebie, jaka jest twoja ekonomia? trzysta osiemdziesiąt cztery, no dobra. Halo, halo, jesteś na linii?
Tak, jestem.
Dobra, to może zapytam, jak znalazłeś mój kanał?
Szukałem odcinków z Bloonsa i właśnie trafiłem na ciebie.
A, szukałeś odcinków z Bloonsów i na mnie trafiłeś. No widzisz, Bloonsy to jest jedna z najpopularniejszych serii na moim kanale, a teraz ty nawet jesteś w niej. Jak się z tym czujesz, że nagrywasz ze mną? Spoko jest. Jak? Jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze, fajnie? Na pewno?
Tak.
To ja się bardzo cieszę. No dobra, to zaraz sobie zwiększę do na razie satysfakcjonującej mnie liczby i pokupuję sobie jakąś obronę. No gdyż, ponieważ muszę mieć, yy, że tak powiem, yy, no po prostu obronę. Yy, Okej, powróciłem, nie wiedziałem, co się przez chwilę działo. Yy, jakby to powiedzieć, no. Yy, zrage'owałem trochę i wyłączyłem Skype'a, bo już trzeci raz w tym odcinku yy, jestem atakowany, a teraz sprawdzam sobie, jaki klawisz ma Monkey Buccaneer i sobie postawiamy buccaneerów trochę. I buccaneery gdzieś tu jeszcze jednego, bla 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 bla. Chyba już jednego jeszcze nie zmieszczę. Chyba że tego bym sprzedał, jakoś tu spróbował go bardziej wcisnąć. Nie, dobra. Następnego buccaneera już nie wcisnę tutaj, więc po prostu go może po, poulepszam ich troszeczkę porówno. Najpierw to sobie ulepszę, to sobie ulepszę. A teraz nie będę się skupiał na eko, tylko może się skupię na zmienieniu mojej taktyki.
Więc sobie na spokojnie, na luziku, powolutku poulepszamy statki. Najpierw, żeby strzelały winogronami, a potem, żeby były lepsze. Halo, coś tam szepczesz? To do mnie czy nie?
E, nie.
Dobra, bo tak słyszę, że szepczesz, to się dziwię, o co chodzi, ale jeżeli to nie do mnie, to okej. No dobra, poulepszajmy te nasze statki. Nie jest to moja ulubiona wieżyczka, ale w jednym z odcinków się do niej trochę przekonałem. Więc dobrze, jej, dwudziestu pieniążków mi zabrakło do ulepszenia kolejnego statku. Te statki nawet ładnie czyszczą, no ale jednak w razie jakiejś walki, gdzie chcę pobić rekord, będę zostawał przy mojej starej taktyce. No dobra, może chcesz kogoś pozdrowić, coś powiedzieć, to ja zaraz nastawię mikrofon.
Nie.
Okej, czyli tak jak większość osób nie chcesz nikogo pozdrawiać. Okidoki. To dobra, to cię zapytam, jaką masz ekonomię?
pięćset dwadzieścia jeden.
pięćset dwadzieścia jeden, no spoczko, spoczko. Chyba się bardziej na obronie skupiasz.
No właśnie stawiam Moab Maulery.
Już tak wcześnie?
Ja stawiam od piętnastej rundy.
A po co tak wcześnie?
Nie wiem, dla bezpieczeństwa.
Nie, ja bym według dla ciebie dopiero stawiał w dwudziestej rundzie albo dwudziestej pierwszej, gdy rzeczywiście niedługo będzie szedł Moab. Ale to oczywiście zależy od ciebie, to są tylko takie mo- moje małe porady. No i dobrze, to ja tu chyba sobie pozwiększam ekonomię. No i robimy speeda. Okej, wracamy po speedzie, już trochę idzie, zaraz będą szły ma maulery. To się może... Ma maulery będą szły. Brawo dla Eryka. Znów ostatnio takie fejle czasami walę, ale dobra. Ma, zaraz w dwudziestej trzeciej idą ma maulery, <laughs> więc dobrze. A tak naprawdę idzie Moab w następnej rundzie, więc sobie postawię jednego ma maulera. Na bezpieczeństwo zaraz postawię drugiego, trzeciego, ale skupiam się tutaj teraz na obronie, bo chcę, żeby to jakoś fajnie wyglądało, ta inna taktyka, nie żeby było tak byle, żeby miał dziesięć tysięcy eko i wszystko postawiane. Chcę się pobawić i postawiać jakoś inaczej te wszystkie balony niż zawsze. Okej, idzie Moab nasz ukochany. Taki twardy to on nie był. A ja sobie jeszcze zaraz poulepszam statki.
Żeby były jeszcze lepsze. Oczywiście poulepszam je pod destroyery, ale chyba zanim to zrobię, to jednak zwiększę sobie eko do dwóch tysięcy, bo tak trudno mi je będzie ulepszać bez eko dwóch tysięcy, a najlepiej do eko dwa tysiące dwieście, to wtedy za co sześć sekund bym mógł jednego destroyera stawiać. Więc dobrze, zwiększamy eko, zwiększamy. A tyś tak strasznie mało się odzywasz, nie chcesz pogadać, cokolwiek.
A!
Pytaj mnie o co chcesz. Raczej praktycznie, no. Wiesz, rzeczy kanałowe, jakieś rzeczy tego typu.
Pozbierać na Bloonjitsu.
No dobra, to zbieraj, zbieraj. W takim razie, czyli dużo tematów do rozmowy nie mamy, to w takim razie jak tak bardzo nie chcesz gadać, to po prostu robię kolejnego speeda. Dobra, lecimy. O, okidoki, tym razem trochę krótszy speed, ponieważ stać mnie na Mistera Destroyera, więc sobie już kupuję. Duży statek, bardzo szybko strzelający. No i dobrze, kolejny destroyer. No więc kolejny może, tak, tak for fun. Jak widzicie, nie mam upgrade'u do statku, więc czemu nie, sobie poulepszam tylko na taki poziom. Nie potrzebuję wyższego tak bardzo. Więc kolejny upgrade i ostatnie sześć sekund i powinno być. Trochę jest trudniej niż zwyczajnie, no ale od czego są tego typu challenge. A teraz bym sobie kliknął Y. Nie, nie Y, tylko T. T, T. I podostawiałbym trochę ninj. Trochę dużo ninj. No i dobra, po prostu czekajmy, co się dalej stanie. Zaraz idzie B F B. Danger, danger, danger. Puh. Z Moab Assassinem to się da grać. Na strzała B F B zdejmuje. Matko, jak ja nie, w ogóle dawno nie pamiętałem, że jest w ogóle coś takiego jak Moab Assassin. To jest śmieszne, że w ogóle tego nie używałem, jak to na jeden strzał zdejmuje B F B. Może tego częściej używać. Szczerze pobuduję miliony tych Moab Assassinów. Jak przejdzie tylko B F B, to kliknę raz i resztę dokończą ninja i destroyery. To jest naprawdę dobry pomysł. Czemu wcześniej na to nie spadnę, nie wpadłem? Zwiększę go do trzech tysięcy dwustu zaraz i wtedy bez problemu będę mógł sobie yy, niszczyć właśnie B F B na strzała.
Okej. Okay. Halo, halo, jesteś?
Mogę sobie nie poradzić.
Ja w ciebie wierzę, że y, sobie poradzisz, bo ninja powinni cofnąć. Nie, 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 trochę za daleko przechodzą ninja. War, działać, działać, bronić, bronić. Brońcie naszego Antka. Dobra, żyjesz, jest dobrze, jest dobrze. Obroń się jeszcze przez moment.
Obronię się.
No, nie zauważyłem, że już mam trzy tysiące eko, to jak będzie trzy tysiące dwieście, to się pobawiło. Te balony dość daleko idą. Mam nadzieję, że to tylko wizualny bug. Uuu, przeżyjesz. dwadzieścia trzy H P, ale idzie tutaj garstka ceramicznych. O, to chyba G G.
Przegram.
No dobra, G G. Nawet nie zdążyłem napisać. No dobra, przypomnij mi, do jakiej rundy doszedłeś najdalej?
Trzydziesta piąta.
trzydziesta piąta, ach, do, po prostu to już trzy kroki stąd. No ale niestety nie udało się. Przeważnie jak moi przeciwnicy przegrywają, to jest coś takiego, że skończyli na trzydziestej czwartej, dochodzą do trzydziestej piątej, już przegrywają i w ostatniej sekundzie jest trzydziesta szósta. Niestety tutaj tak nie wyszło. No dobra, dziękuję ci za mecz, pożegnaj się.
Pa.
No dobra, to z przeciwnikiem się już żegnamy. No i dobra, to była właśnie już inna walka. Użyłem nowych taktyk, tak jak niektórzy się prosili. Właśnie kilka walk będę stosował za każdym razem, starał się jakieś nowe taktyki. W poprzednim odcinku widzieliście, było miliony ma-, maulerów, yy, a w tym było destroyery i asasyni. To może w następnym, nie wiem, co spróbujemy, sami ninja albo coś takiego. No dobra, nie mam pojęcia, może w przyszłości z tego zrobię one for all, nie wiem. Takie, że tylko ja jest, mam one for all. No dobra, to by było na tyle z kolejnego odcinka Bloons T D Battles, a na razie widzimy się w kolejnych.